Hej, siemanko, ja jestem Smokeł i witam w kolejnym odcinku Burzy w Mózgu, a dzisiaj poruszę temat aborcji. Na początku chciałam powiedzieć, że seria ta nie skończyła się, ale robienie dwóch filmów tygodniowo zajmuje mi naprawdę dużo czasu i po prostu bym się nie wyrobiła. Filmy z tej serii będą pojawiały się raz na jakiś czas. Aborcja, temat bardzo aktualny, dlatego ten film pojawia się właśnie teraz. Trybunał Konstytucyjny orzekł, że dopuszczalność przerwania ciąży w przypadku ciężkiego upośledzenia lub choroby płodu jest niezgodna z konstytucją. Oznacza to usunięcie z prawa polskiego przepisu, który na to pozwalał. Stało się to dwudziestego drugiego października. Zanim przejdę do tematu strajku czy protestów, pozwolę sobie wypowiedzieć się w temacie samej aborcji. Odkąd zaczęłam myśleć bardziej poważnie, uważam, że aborcja powinna być legalna. I w przypadku chorego płodu, i w przypadku zajścia w ciążę w wyniku gwałtu, i w przypadku zajścia w ciążę w młodym wieku. Jeżeli chodzi o chory płód, to wydaje mi się, że nikt nie chciałby patrzeć, jak jego dziecko cierpi bądź umiera. Rodzic ma obowiązek chronić swoje dziecko przed cierpieniem, a przez T K nie może tego zrobić. Zajście w ciążę w wyniku gwałtu. Sam gwałt jest rzeczą straszną i znam wiele kobiet, które stwierdziły, że jeżeli zostałyby zgwałcone, to wolałyby umrzeć, niż żyć z tym do końca życia. Nie wyobrażam sobie nosić przez dziewięć miesięcy dziecka potwora, bo inaczej nie da się tej osoby nazwać, która dokonała tego gwałtu. Jasne, ktoś mi przecież powie, że można oddać to dziecko do okna życia. Ale te osoby chyba czegoś nie kumają. Dziewięć miesięcy. Dzień w dzień przypominać sobie o tym, co się stało. Ktoś inny powie, dziecko przecież nie jest niczemu winne. Kobieta też nie. Zajście w ciążę w młodym wieku. Powiem najpierw, że głupotą jest uprawiać seks bez zabezpieczeń i na usta aż się pcha, masz to, co chciałaś, ale wiadomo, że zabezpieczenia nie są skuteczne w stu procentach. Jeżeli ktoś uważa, że byłby w stanie podjąć taką odpowiedzialność i uważa, że da sobie radę, to gratuluję. Ale umówmy się, wielu młodych ludzi ma w głowie pustkę. I naprawdę szkoda by było, żeby ta pustka również przeszła na dziecko. Jeżeli ktoś mi powie, że z niepełnosprawnością można żyć, w kontekście urodzenia się z niepełnosprawnością, jako przykład daj mi kanał Życie na wózku, to proszę, niech się doedukuje, bo to naprawdę nie jest najlepszy przykład. Zastanawiam się, co miały w głowie kobiety wchodzące w skład Trybunału Konstytucyjnego. Kumam, że pani Krystyna i pani Julia nie są już w takim wieku, że mogą zajść w ciążę, ale może mają córki, synów, którzy mają żony, dziewczyny. Czy chciałyby pani oglądać swoje wnuki, które cierpią? No nie wydaje mi się. Przejdźmy do tematu strajków i protestów kobiet. Na starcie chcę powiedzieć, że absolutnie nie popieram wandalizmu. Zobaczyłam na fanpage'u strajku kobiet post pokazujący wandalizm obok otwockiej siedziby PiSu. Należy pamiętać, że to, co robisz, zostawia po sobie ślad i właśnie tak będą cię traktować ludzie. A chyba nie chcemy, żeby traktowano nas jak patologię. dwudziestego trzeciego października byłam na proteście w Katowicach. Jeżeli gdziekolwiek w mediach przeczytacie bądź usłyszycie, że w Katowicach były zamieszki i policja musiała interweniować, to wiedzcie, że to kłamstwa. Prócz skandowania słowa wypierdalać, nie działo się tam nic niebezpiecznego. Pozwolę sobie zacytować mojego kumpla Czarka. Przecież stado pięćdziesięcioletnich facetów wie lepiej, czego kobiety potrzebują i jak myślą.
To jest niestety smutne. W filmach, które widzicie, możecie zobaczyć, ile osób tam było. Ile osób chce walczyć o to, żeby kobietom było lepiej, żeby miały możliwość wyboru, czasem tragicznego, ale jednak wyboru. Ponad siedem tysięcy. Z tego co czytałam, to w Warszawie było ponad dziesięć tysięcy. Byliśmy pod siedzibą PiSu oraz archikatedrą. Na schodach przed katedrą stała policja, przygotowana jak na wojnę. W tym miejscu chciałam powiedzieć, że żal mi was, policjanci. Wykonujecie rozkazy, bo musicie, ale czasem nie myśląc. Jeśli każą wam strzelać do cywila, zrobicie to? Nie każdy policjant jest zły. Powiem więcej, jest wielu, którzy są pomocni, myślący. Byłam na tym proteście. Byłam tam, mimo że panicznie boję się zgromadzeń dużych i małych. Mimo że dostawałam tam ataku paniki, byłam tam. I was też zachęcam. Nie spróbujemy, nie dowiemy się, czy coś to da. Na wszelki wypadek weźcie jogurt.